Pocieszony tymi wnioskami odzyskuję równowagę. Wyglądam na korytarz. Steve i John siedzą w poczekalni. Podchodzę do nich. John obraca się do mnie. Steve twierdzi, że może już wrócić. Chce po raz ostatni zobaczyć swojego brata. Nie jestem pewny, czy to dobry pomysł. Patrzę na Johna, potem na Steve'a. Poczekaj tutaj, Steve, masz już dosyć. Twoja rodzina to katolicy. Nie wiem, co ty o tym sądzisz, ale jeżeli wierzysz w istnienie duszy, to musisz się zgodzić, że to, co widzimy, to tylko puste ciała. Wiem, że to brzmi przerażająco, ale to już nie są oni. Oni czują się dobrze, ja wiem to od Berta. Steve siedzi pochylony, ogląda swoje dłonie, bawi się aparatem. Powoli nabiera kolorów, podnosi głowę. Dobra, masz rację. Jestem gotowy. Teraz wydaje mi się, że właśnie o to chodziło Bertowi, że to taki test. Znowu zagłębiamy się w korytarz. John prowadzi. Sprawdzam, ile jeszcze mam filmu na rolce. Okazuje się, że zostały już tylko dwie klatki. Będę musiał założyć nowy. Zapasową rolkę trzymam w kieszeni. Wchodzimy do pokoju. Staram się nie oddychać zbyt głęboko. John ściąga przykrycie z pierwszego z dużych stołów. Zatyka mi dech w piersiach. To Bert. Wygląda jak rzeźba Zadkina w Rotterdamie. Głowa odchylona, plecy wygięte w łuk, kikuty obu rąk wyrzucone nad głową, jakby sięgały ku niebu. Usta otwarte w niemym krzyku. Wstrząsający widok, jeśli uznać, że to właśnie jest rzeczywistość. Steve nie odzywa się. Patrzy na niego, uśmiecha się smutno. Właśnie tak sobie wyobrażałem, że krzyczał, próbując się stamtąd wydostać. Cieszę się, że to zobaczyłem. Teraz będzie mi łatwiej. Bert był moim wielkim, starszym bratem. Nigdy się nie poddawał. Jedną z najgorszych rzeczy w tym wszystkim było dla mnie to, że nic nie zrobił, a teraz wiem, że starał się jak mógł, walczył do końca. To cały Bert. Nigdy się nie poddawaj, Woodman. Jak zawsze dał z siebie wszystko. Zaczynamy pstrykać zdjęcia. Ciało jest spalone prawie do kości, ale widać, że Bert był potężnym mężczyzną. Nogi są w kawałkach, największy ma dziesięć centymetrów długości. Ręce trzyma wyciągnięte ponad głową. Obie są wyrwane ze stawów. W jego otwartych ustach widać wszystkie zęby. Skóra na twarzy spaliła się do szczętu. Wszystko to odnotowuję w pamięci, robiąc dwa ostatnie zdjęcia. Zmieniam film. Mam stary aparat bez automatycznego przewijania. Kręcę korbką, trzęsącymi się rękoma. Zakładam nową rolkę, zamykam pokrywę i wracam do fotografowania. Steve nie ma już sił. Stoi tylko i patrzy na brata i płacze. Pytam, czy możemy zrobić krótką przerwę, zanim zobaczę Kate. Wiem, że to najtrudniejsze dopiero przede mną.
Te wszystkie nasze zabawy, tysiące wspólnych przeczytanych książek, noce spędzone przy jej łóżku, kiedy była chora, popychanie huśtawki, karuzeli na placu zabaw, a czasami przejażdżki na prawdziwej karuzeli w wesołym miasteczku. Jak ona się przy tym śmiała. Zbyt wiele łączyło nas za życia, żeby teraz o tym zapomnieć. Wracamy. John ściąga przykrycie z Kate. Żółto-czerwony plastik przypomina mi o tych wszystkich wypadkach drogowych, które widziałem w mojej kilkudziesięcioletniej karierze kierowcy. Nigdy nie przypuszczałem, że kiedyś zobaczę swoje pierworodne dziecko zawinięte w jeden z nich. Z całej czwórki Kate jest najtrudniej rozpoznać. Dolna część tułowia to masa niespalonych, a tylko osmalonych wnętrzności. Za to jej nogi, jej śliczne, długie nogi są potrzaskane na kawałki, wyglądają jak puzzle. Albo jak wykopane z ziemi, poskładane razem kości dinozaura. Kiedy patrzę na jej twarz, zamknięte usta, puste oczodoły w poczerniałej kości, gdzie niegdyś były intensywne zielone oczy, czuję, że dłużej tego nie wytrzymam. Staram się nie patrzeć poza wizjer. Póki nie odrywam oka od aparatu, wszystko wydaje się takie sztuczne, nieprawdziwe jak w telewizji. W końcu mam już dosyć. Wychodzę na korytarz. Steve za mną. John przykrywa Kate i też wychodzi. Obaj ze Steve'em jesteśmy mokrzy od potu. Nogi mam jak z waty. Krople potu na czole są zimne. John sadza nas w poczekalni i po paru minutach wraca z dwoma szklaneczkami whisky. Powoli sączę trunek. Steve wychyla swój jak prawdziwy Oregończyk. John stoi przed nami. Nie wierzyłem, że dacie radę. Straszna robota. Chciałbym, żebyście obaj wiedzieli, jak bardzo mi przykro, że doszło do tego wszystkiego. Taki piękny i cywilizowany stan jak Oregon nie ma nic na swoje usprawiedliwienie, zezwalając na ten proceder. Ta czwórka to nie są pierwsze ofiary wypalania pól, które trafiły do tego budynku. To jest hańba. Wyjmujemy filmy z aparatów. John wraca do biura. Kiedy kończę przewijać film w swoim aparacie, czuję się nieco lepiej. W każdym razie już się nie pocę. Idę poszukać toalety. Jest mi tak gorąco, że chcę się trochę odświeżyć. Toaletę znajduję w którymś z bocznych korytarzy. Zdejmuję koszulę i podkoszulek. Nadają się do wyrzęcia. Zawsze miałem skłonność do pocenia. Napełniam małą umywalkę i wkładam rzeczy do wody. Starannie je wygniatam, żeby wypłukać drażniący fetor. Potem mocno wykręcam i wkładam z powrotem na siebie. Co za ulga. Właśnie kończę, kiedy do toalety wchodzi Steve. Mówię mu, co zrobiłem. Steve ma na sobie tylko koszulkę z krótkimi rękawami. Ściąga ją przez głowę, robi to samo. Jest szczupły. Ale ma mocne ręce i jest bardziej owłosiony niż myślałem, choć nie aż tak bardzo mocno jak Bert czy ja. Boże, cuchnę jak ogier chory na szkorbut. Wyciera się mokrą koszulką pod pachami i na brzuchu, potem raz jeszcze ją płucze, wyżyma, po czym wciąga z powrotem na siebie. Wychodzimy z toalety mokrzy i rzeźcy, przygotowani na skwar oregońskiego lata.
Sklep fotograficzny znajduje się niedaleko kostnicy. Prosimy tylko o wywołanie filmu, a potem zdecydujemy, z których ujęć zamówimy odbitki. Okazuje się, że wszystko da się załatwić tego samego dnia. Wychodzimy i jedziemy do Capitol Monuments. Na szczęście zakład jest otwarty. Wyciągam z samochodu model nagrobka. Steve w tym czasie wchodzi do środka i zaczyna rozmawiać z pucołowatym mężczyzną. Otacza ich kamienny las nagrobków i marmurowe płyty. Wygląda to jak cmentarz pod dachem. Steve właśnie opowiada o śmierci Berta w kraksie na I pięć. Kiedy podchodzę, przedstawia mnie. Pucołowaty mężczyzna jest niezwykle sympatyczny. Prawdopodobnie kamieniarze wliczają to w zakres swoich zawodowych obowiązków, podobnie jak właściciele zakładów pogrzebowych. Pokazuję mu model i wyjaśniam, o co mi chodzi. Pucołowaty mężczyzna nie może zrozumieć, że to nie ma być normalny zegar słoneczny, ani żaden symbol religijny. Chce, żeby to był symbol wiekuistego życia, wiecznego jak wędrówki słońca po niebie, a przynajmniej jego pozorna wędrówka. To kolejny przykład iluzji czasu, którą ludzkość karmi się od tysiącleci. Zaczynamy się zastanawiać, z jakiego kamienia ma być wykonany nagrobek. Mamy do wyboru ponad pięćdziesiąt możliwości. Podoba mi się ciemnoszary granit, ale pucołowaty twierdzi, że w tutejszych warunkach atmosferycznych lepiej spisuje się inny rodzaj granitu o nazwie Sierra. Różnica w odcieniu jest niewielka, więc zgadzam się na jego sugestię. Zgadzam się na Sierrę. Wtedy okazuje się, że w magazynie Sierry nie mają, ale mogą zamówić. W moim wypadku to bez znaczenia, i tak nie będę już tego oglądał. Najprawdopodobniej nigdy nie zobaczę gotowego nagrobka. Steve spogląda na zegarek. Opuszczamy zakład kamieniarski i wychodzimy na rozpaloną ulicę. Wracamy do fotografa. W samochodzie Steve'a działa klimatyzacja, ale mimo to zatyka nas z gorąca. Kiedy oglądamy negatywy, jesteśmy zawiedzeni. Właściwie żaden nie nadaje się do reprodukcji. Byliśmy tacy zdenerwowani i roztrzęsieni, że przy robieniu zdjęć popełniliśmy wszystkie możliwe błędy. Jest trzecia, jutro niedziela, a pogrzeb we wtorek. Pytamy, do której musielibyśmy dostarczyć nowe filmy, żeby negatywy były gotowe na poniedziałek. Okazuje się, że zamykają o szóstej. Steve dzwoni ze sklepu do kostnicy. John mówi, że zwłok jeszcze nie odesłał, ale można je zatrzymać tylko do czwartej, ponieważ w soboty biuro koronera jest czynne tylko do piątej. Kupujemy kolejne filmy, pędzimy jak wariaci do zakładu pogrzebowego. W ciągu pięciu minut jesteśmy z powrotem w tym samym cholernym pokoju. John pokazuje nam kilka zdjęć, które jego syn zrobił polaroidem. Przydadzą nam się, jeśli tym razem spapramy nasze. Jesteśmy teraz o wiele spokojniejsi, bardziej skupieni na pracy. Każdy swój ruch, każde ustawienie aparatu kontroluje pod kątem technicznej jakości zdjęć. Zadziwiające, jak szybko człowiek może się do wszystkiego przyzwyczaić. Kończymy w pół godziny. Podczas fotografowania obaj płaczemy, ale nie przeszkadza nam to w pracy. Dziękujemy Johnowi z całego serca. Przewijamy filmy i jedziemy do fotografa. Docieramy tam ze sporym zapasem czasu, jeśli w ogóle istnieje coś takiego jak zapas czasu.
Oddaję Steve'owi jego aparat. Wyjąłem film, kiedy on prowadził. Dowiadujemy się, że jeśli poczekamy, negatywy i próbne odbitki można będzie obejrzeć jeszcze przed zamknięciem sklepu. Odnoszę wrażenie, że oglądali poprzednie negatywy i wiedzą, co zawierają. Sklep prowadzą dwie młode, bardzo uczynne kobiety. Umawiamy się, że wrócimy za dziesięć szósta i znowu zanurzamy się w rozedrgane, upalne powietrze. Śmieć w taką pogodę powinna być zakazana. Steve zawraca. Muszę napić się piwa. Znam jedno takie miejsce z pełną klimatyzacją. To kilka kroków stąd. Dobry pomysł, Steve. Mogę iść wszędzie, byle tylko było trochę chłodniej. Wchodzimy do lokalu, w którym od strony ulicy znajduje się bar. Po drodze do stolika Steve zamawia dwa kufle piwa z beczki. Czuję, jak uchodzi ze mnie powietrze. Wyciągam się na krześle. Steve wychyla swoje piwo w dwóch wielkich haustach. Jest takie zimne, że aż bolą oczy. Steve, wiesz, co chciałbym zrobić, skoro i tak czekamy na te zdjęcia? Pytanie jest naturalnie czysto retoryczne, ale Steve zdaje się niczego nie podejrzewać. Jak daleko jest stąd do miejsca wypadku? Myślisz, że zdążymy pojechać tam i wrócić przed zamknięciem sklepu? Steve długo patrzy na zegarek, potem wysącza ze szklaneczki resztę piany. Moglibyśmy zdążyć, ale to byłoby na ostatnią chwilę. Wątpię zresztą, żebyśmy coś tam znaleźli. Wszystko jest już wysprzątane. Pokazywali to nawet w telewizji. Chciałbym zobaczyć, na co patrzyli w swoich ostatnich chwilach. Myślę, że to mnie do nich zbliży. Steve wstaje, zasuwa krzesło, kładzie pieniądze na stole, wychodzi z baru. Szybko dopijam swoje piwo i wybiegam za nim na ulicę. Znowu zderzam się z falą gorąca. Steve jedzie szybciej niż poprzednio, ale nie na tyle, żebym się denerwował. Prawie nie rozmawiamy. Steve stale zerka na zegarek. Zdążymy dojechać i wrócić. Będziemy mieli jakieś dziesięć minut, żeby rozejrzeć się na miejscu. Sam jeszcze tam nie byłem, po prostu nie miałem już siły. Do wjazdu na I pięć mamy dwadzieścia kilometrów. Południowa nitka jest rozkopana, powinniśmy zdążyć. Kiedy wjeżdżamy na północną nitkę autostrady międzystanowej numer pięć, wyglądam przez okno i zastanawiam się, co mogli widzieć wtedy Kate, Bert albo dzieci. Mam też nadzieję, że się ze mną jakoś skontaktują. Wprawdzie od wypadku minęły już cztery dni, ale po raz pierwszy jestem tak blisko miejsca, w którym odeszli z tego świata. Gazety podawały, że zdarzyło się to około czwartej po południu. Właśnie zbliża się czwarta. Nie dzieje się jednak nic niezwykłego, poza tym, że krajobraz nosi na sobie piętno dziewiczości, jakby nigdy nie stanęła tutaj ludzka stopa. Po mojej prawej stronie na zasadniczo płaskim terenie widzę samotny, zgrabny pagórek. Kate musiała zwrócić na to uwagę. Jako geolog z zamiłowania z pewnością potrafiłaby to wytłumaczyć. Na tym odcinku autostrada jest dwukierunkowa. W obie strony pędzą olbrzymie ciężarówki, biorąc pod uwagę tłok na drodze, jadą o wiele za szybko.
Obowiązuje tutaj zakaz wyprzedzania. Chłopcy będą musieli nadrobić stracony czas. Wkrótce samochody jadące na południe wracają na swoją nitkę. Jeszcze pięć kilometrów i dojeżdżamy do miejsca wypadku. Steve zatrzymuje się na poboczu. Wychodzimy na drgające od skwaru powietrze i rozglądamy się. Nawierzchnia drogi jest czarna i popękana. Tylko pobieżnie przeglądałem gazety, które wczoraj wszyscy podtykali mi pod nos, ale pamiętam, że pożar trwał kilka godzin. Zdaje się, że z rozbitej ciężarówki wyciekła ropa, co w połączeniu z ładunkiem trocin, który przewoziła, dało niezły zapłon. Na drodze znajduję metalową płytkę. Czyszczę ją, to tabliczka firmowa Corvette. Musimy uważać, samochody ciężarówki śmigają tuż obok nas. Nikt nie schodzi poniżej setki. Chyba niczego się nie nauczyli. Steve, lepiej się stąd zbierajmy. Nie, to wystarczy. Trudno przewidzieć, kiedy zrobi się korek i możemy nie zdążyć do fotografa. Wskakujemy więc do samochodu i ruszamy na północ, kontynuując podróż, której Kate, Bert, Danielle i Mia mieli już nigdy nie zakończyć. Kiedy zatrzymujemy się przed sklepem fotograficznym, jest za dziesięć szósta. Dziewczyny przynoszą negatywy i odbitki kontaktowe. Dają nam także przeglądarkę i szkła powiększające. Tym razem nie popełniliśmy błędów. Steve chce, żebym ja zdecydował, które ze zdjęć zamówimy w postaci dużych odbitek. Nie jestem pewny, o co dokładnie chodziło Bertowi, poza tym, że fotografie miały pomóc w walce z wypalaniem pól. Wybieram więc te, które najlepiej pokazują, jak straszliwie zostały okaleczone ich ciała. Zdaję sobie sprawę, że po pogrzebie fotografie będą jedynym dowodem. Za dwa dni odbędzie się kremacja i z punktu widzenia zwykłych śmiertelników ciała przestaną po prostu istnieć.